Robert, przywołałeś ministerstwa, za które wzięliście odpowiedzialność. No to spójrzmy na te rzeczy. No. Płaca minimalna. Ile wzrosła, Robert, płaca minimalna w tym roku?
Adrianie, ale wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł, żebyś ty mnie dzisiaj krytykował, bo to jest oczywiście łatwo jest siedzieć na loży szyderców i nic nie robić i recenzować.
Ale powiedz mi. Nie, ale ja nie ciebie krytykuję, tylko po prostu krytykuję to samozadowolenie. Słuchaj, drodzy państwo, no
Bierz odpowiedzialność za
Adrian Zandberg. Pa...
płaca... No więc tak ta odpowiedzialność
Polskę.
Adrian Zandberg.
wygląda, że podnieśliście minimalną o dziewięćdziesiąt groszy. Czyli najniższa podwyżka godzinowej minimalnej od wielu lat. Jeżeli chodzi o budżetówkę, mamy brak podwyżek, realnych podwyżek, a to jest
Ale była wcześniej dwudziestoprocentowa podwyżka plus trzydzieści procent dla
trzydzieści procent dla
tylko tamta
nauczycieli.
nauczycieli.
podwyżka, co było zrekompensowanie inflacji za czasów schyłkowego PiSu. Idźmy dalej, Robert.
Wiesz, weź odpowiedzialność za Polskę, przystąp do tej koalicji.
No. Ale Robert, przecież...
Łatwo jest recenzować, siedzieć wygodnie, leniwie na loży szyderców, recenzować wszystko i oddawać Kaczyńskiemu na tacy Polskę.
Dobrze, odtwórz to do końca. No więc właśnie, idźmy dalej, Robert.
Zacznij to robić.
Drugie ministerstwo, za które wzięliście odpowiedzialność, czyli nauka.
Adrian Zandberg.
Przynieśliście budżet, w którym brakuje pięciuset milionów złotych na Narodowe Centrum Nauki, na badania podstawowe. Wiesz, ile w przyszłym roku będzie zarabiać naukowiec z Polskiej Akademii Nauk?
No ale Adrian, weź odpowiedzialność za to ministerstwo.
dziewiętnaście złotych powyżej płacy minimalnej.
Dlaczego nie bierzesz odpowiedzialności? Każdy jest w stanie opowiadać takie rzeczy.
Ale to... W... No więc Robert, w...
<laughs>
mówisz, że wzięliście odpowiedzialność. No to po dwóch latach tej odpowiedzialności pozwoliliście Platformie na to, żeby podyktowała budżet, w którym naukowcy w panie zarabiają dziewiętnaście złotych powyżej płacy minimalnej. Ochrona zdrowia, Robert. Miały być krótsze kolejki. Po dwóch latach tego rządu są dłuższe kolejki do lekarza, najdłuższe od kilkunastu lat. Mamy realny kryzys w zdrowiu i to jest niestety efekt budżetu, który przyjmuje ta większość.
Dobrze, to ja mam wrażenie, że to jest, panie, panie pośle, mam wrażenie,